Jestem bogiem tej gry! Dzień dobry, witam serdecznie. Hejka, hejeczka wszystkim. Ej, czemu mi się ta obramówka zmienia? Co jakiś czas mi się ta obramówka zmienia. Nie wiem czemu. To się samo zmienia. Ja tego nie zmieniam. Co to ma być? Czego tak się dzieje? Szkoda, że na streamie tak nie orasz. Co ty gadasz, człowieku? W streamie to są takie plays robione, że ło. Że ło kurde. No gdzie ten łeb ładujesz? Co ty robisz? Co ty robisz? Patrzcie na tego kota. Daję łeb między mikrofon a pop filter. Normalny ty jesteś? Czy nie za bardzo? Siema. Pilar? Daj mu pilar. Dobra. Ma flasha? Nie. Zaraz się przekonamy. Dobra, jest Sasitu. Let engage Leona. O, o, no dobra, co jest? Dole. Dobra, dawaj, dawaj, lecę. No i tak to się kończy właśnie, jak się pisze jakieś pierdoły na czacie. Dobra, dawaj, gramy, gramy, gramy. Ej, M F K! Prawa jest! Bijemy się tu, wiesz? Ja pierdykam. Chłop se wave'a puszował, no. Dobra, pusznę to w sumie. Eee, kur... <laughs> Udyr Gaming. <laughs> Leci Ari. Mogę mu oddać tego killa w sumie. Siema. Ignite'a masz, kurka woda, no zagraj, że do cholery jasnej go. Co jest? A nie, czekaj, wait, what? Wait, what the fuck? Dawaj, M F K, zrób coś w końcu w tej gierce. Dziękuję ślicznie, go naszego, go, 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 please. Aha. O, dobra, dzięki M F K, ładny play.
Dobra. Dobra, a mam wizję. Kurde. Nie dajcie się trafić, dzięki. Kurde, to nie jest... Wziąłem. Aha, Lulę wzięła. Ciekawa sprawa. Ej, tu Leona za free. Presja, dobra. Presja. Widzisz to? Widzisz to? Widzisz co ja robię? Tak się gra udyrem właśnie w teamfightach. Pressing. Pressing. Nawet nie chodzi o to, żebym ja dawał damage, tylko po prostu podchodzę, daję klapsa i presja, presja, presja. Dobra, do naszara powinniśmy już grać. Hmm, szkoda tylko, że wave'a nie ma. Dawaj, turet, do końca. Nie padł. Nice. Myślałem, że Majerka trochę więcej zrobi. Ej, o, chłopacy. Byczku, z czym do ludzi. Yes. Żyjesz? Dobra, kurde, szkoda, żeby się flashować. Możliwe, że mogę przytrzymać jednego jeszcze. Turę trzecika. Okej, flash is good. Ja nie padnę. Spokojnie. O, ojej. Okej, dobra, go. Tutaj. To miał ulti cały czas? Ojej. Ojej, ojej, ojej. Dobra, dobra, dobra. Mam go. Dobra. Przeżył. A, jestem! Jest. Bany killer, jest Sasito. Dobra. Co tam się dzieje? O kur... No, szkoda, że mi zabrał to. On nie ma... O, co jest? Dobra.
Dajcie mi tego kilka. Kumple, no nie. Nie zintowałem wam gry i nie dacie mi kilka. I subciu. Okej. No i o to chodzi. Naprawdę? Jesteś taki głupi? Ej. Ej, na, naszor? Nasz? Nie no, to Leona troluje. To kompletnie. O, fuck, jaki low! Halo, Kartus! Nie mam nic więcej. Dole jestem bogiem tej gry! Ci goście tak źle zagrali. No nie, no nie jestem bogiem, tylko oni tak źle grali ten teamfight. Boże! Ocenię co. Nice. Dobra, go mid. Dobra, nice. Grandmaster! Jej! Zapisz sobie, dobra. Hej, tu, tu, tu. Okej, dobra, super. Good job. Dobra, smok staje, okej. Na Amazonie. Trochę nie podobałem. Dobra. Leć, leć tam Riven, leć, proszę.
Aha. Well. What, Tristana? Nie dostała? Dawaj, tym Jhinem dodaj coś. Dziękuję. Aha, tu jest Ireliusz. Krok za dwa, jeden. Te polimorfie. No ja pierdykam! Zabij, proszę, Jhin! Nie, nie rób mi tego. Ja p***ole, Chyzio! Chryzio, czy jak się tam... Co to jest, Irelia? Przecież ty nie wygrywasz. Co ty? Ci ludzie są interesujący. Ja robię to przecież. Dobra, musiałem odskoczyć. Aha. Guys, sytuacja jest tutaj k***wa posiadana. Wiedział? No ale no wygraj tym Wiktorem, k***wa, no. Patrzysz się na to, jak na Jhina, masakrują? Co to miało być? Ej, czekaj, co? Chwila, jak to... Pokaż mi ten damage jeszcze raz. Czemu ona dostała? W? Reczka trochę. Auto atak E za sześćset, okej. Za kursorem biega. Dobra, idę. Tyle. Do jutra. Trzymajcie się, miłego wieczorku. Papatki, pozdróweczki.